Ja przeoczyłem. Specjalnie dla mnie, tak chodzi.
Specjalna dedykacja dla dyrektora od Grajka. Na Targówku szwagra zięć, ulica Mokra numer pięć. Ma swą dorożkę, starą troszkę, stary przy niej koń. Koń na imię Fela ma i całych ich targówek zna. Znikają więc, wołają więc, gdy jedzie dryndą zięć. Bujaj się Fela, bo jutro niedziela, pojedziem na spacer w aleję. Tłok w tramwajach, w autobusach, a my luzem, a my klusa, od Wisły wiatr znajomy wieje. Bujaj się Fela, bo jutro niedziela, w niedzielę na medal zabawa. Wszystko jedno, niech ja stracę, ja funduję i ja płacę, reszta frajer dziś i wysiadka. Teo Śpiecyk, pan go zna, tak samo żonę Felę ma. I przy sobocie po robocie pije wino z nią. Dobre wino nie jest złe, panie starszy, napij się. E, idziemy spać, bo ciężko wstać, orkiestra proszę grać. Bujaj się Fela, bo jutro niedziela, e, niedzielę na medal zabawa.
Proszę
Tłok w tramwajach, w autobusach, a my luzem, a my klusa, od Wisły wiatr znajomy wieje. Bujaj się Fela, bo jutro niedziela, niedzielę na medal zabawa. Wszystko jedno, niech ja stracę, ja funduję i ja płacę, reszta frajer dziś i wysiadka.
Dziękuję bardzo, dyrektor rzuca datek. Dziękuję specjalnie dla mnie, będę słuchał.
A teraz pan Andzia.
Dziękuję. O kurde, same hity.